Ej, mam ochotę na walenie koniec.
Ale palcami nie pokazujemy.
Ej, dasz mi tu perłę, Michał?
Co?
Wiecie tam, proszę.
Tepnij, Michu, bo nie mam co robić.
O chuj.
Na co mam robić?
No, ale ja
Tepaj się na
Geja mi zrobili!
Padłeś, Pablo?
No w tym klocku, no. W klocku
No dobrze, dobrze, że ty, a nie ja.
Łap na kolejną klatę lub ewentualnie na jutrzejszy.
Macie seta dać?
No, tak średnio, na krzyż.
Stary padł.
Nikogo kurwa nie zabiłem.
Ej, panowie, pan Paweł padł.
Ale tak mało się traci na tym serwerze rankingu. Wypierdalaj, kurwa, cwel.
Puść jakieś binda, stary się nagrał, kurwa, tydzień. Spawn. Daj mi seta.
Tak szczerze, ja nie zabiłem nikogo w secie tutaj.
Ja też.
Nie, właśnie goni trzech setami.
4-3, 4-3,
Nie pomagajcie mu.
Ale to nie jest tak, że jakbym zobaczył typa, to bym go nie bił.
Czas tak bejtuje.
Bym walczył.
Zjem teraz chłopców za drzewem i ich zabiję.
Ja tu czekam na tych Steve'ów, oni zaraz zejdą. Kurwa.
Ej, a tepniesz mnie?
No, mogę, czekaj.
Ej, do mnie tepajcie, te ziomki mają jakiś słaby ten, bo mnie dwa hity pół serca mi złapali.
Tań. Dobra, no to tepa jebać Pabla.
Dobra.
No to do kogo tepasz?
Perłę do mnie walnął.
Jebać Pawła na razie.
Nie pomogę, perłę do mnie walnął.
Dobra, no to jednak ty tepnij. Tań.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Muszę chcę, trochę mi się chce siusiu.
Tepam.
Typ ze skilli.
Tepacie?
Ze skilli.